Dzień dobry. 600 sekund z kulturą. Zapraszam na odcinek 35. Już właściwie widać wakacje. A pierwszym przystankiem do tych wakacji niech będzie Dzień Dziecka. Wszak dziś 30 maja. A skoro Dzień Dziecka, to nie sposób świętować bez samych zainteresowanych. Dlatego moim gościem jest dziś uczestnik zajęć Centrum Kultury Czempiń, póki jeszcze te zajęcia się odbywały. Zaraz sam wytłumaczy, w jakich zajęciach brał udział, a ja gorąco witam. Michał Wieczorek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To prawda, Michale, że uczestniczyłeś w naszych zajęciach jeszcze wtedy, kiedy się odbywały.
Tak.
Co to były za zajęcia?
Tak. To były zajęcia teatralne, ale to już będą chyba z 2 lata, kiedy ich nie ma.
Mhm.
Zajęcia plastyczne, no i zajęcia w lato. Gdy...
Wakacyjne.
Tak, wakacyjne.
No, bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie do tego programu. Rozmawiamy o kulturze, ale ponieważ dzisiaj świętujemy Dzień Dziecka, to na początek coś słodkiego dla Ciebie z okazji Dnia Dziecka. Na słodko, Michaśkowato.
Dziękuję.
Ale ja Cię chciałam, możesz sobie tutaj rzucić.
Dobra.
A ja Cię chciałam zapytać najpierw, zanim porozmawiamy o Twoich zainteresowaniach, chciałam Cię zapytać o to, jaki jest Twój wymarzony prezent na Dzień Dziecka. Czego oczekujesz za 2 dni?
Żywe jaszczurki, bo uwielbiam gady, uwielbiam terrarystykę.
Tak.
Tak.
Żywej, prawdziwej jaszczurki na 4 łapach z ogonem i pyszczkiem?
Tak, jak najbardziej.
Rozumiem, że się znasz na tym doskonale i powiesz nam, jaki to gatunek jaszczurki jest twoim wymarzonym, bo to chyba nie każdą jaszczurkę można sobie w domu zahodować, co nie?
Tak. No nie można każdej, aczkolwiek nie mam żadnego faworyta. Kiedyś miałem, ale
Ale to może być duża jaszczura, jakiś taki bazyliszek?
no nawet.
Rodzice wiedzą.
Aczkolwiek miejsca nie mam zbytnio, więc to raczej się nie zmieści. Ale na przykład tak, nie, Agama brodata na przykład.
Czyli taka salamandra.
Bardzo fajna jaszczurka.
Ona jest taka smocza troszkę, co nie?
Tak, jest często nazywana smokiem.
Bardzo fajny gatunek hodowlany, jest pełno odmian, więc
I w pełni świadomości podchodzisz do tematu i wiesz, z czym to się je.
tak, jak najbardziej.
Super pomysł. No dobrze, ale od świata zwierząt przejdźmy w takim razie szybciusieńko do kultury. Co? Bo ja wiem, że jesteś miłośnikiem, amatorem, twórcą animacji poklatkowych.
Tak.
Zajmujesz się tym?
Tak, zajmuję.
Na czym polega ta dziedzina kultury, można powiedzieć?
Polega to tak naprawdę na robieniu zdjęć. Przykładowo ja robię animację z klocków, to przy tym po prostu ruszamy kawałek, załóżmy figurki i robimy zdjęcie.
Mhm. Tak.
Ruszamy kolejny kawałek, robimy zdjęcie. Ma wyjść nam płynne przejście i możemy sobie do tego też dobierać oczywiście prędkość, ale tak naprawdę animacja poklatkowa jest przez człowieka, jak dobrze pamiętam, wykorzystywana na co dzień, ponieważ oczy tak naprawdę robią bardzo szybko zdjęcia.
Mhm. Gdy tak mrugamy?
Nie mrugamy, nawet nieświadomi jesteśmy tego. One po prostu robią zdjęcia, dzięki czemu mamy płynny obraz. Dlatego czasami mamy też tak rozmazane bardzo.
Okej. Okej. Czyli jednym słowem bawisz, to jest zabawa, czy to już jest profesja?
To jest na razie bardziej zabawa. Nie podchodzę do tego tematu też jakoś bardzo na poważnie, robię to w wolnym czasie, zazwyczaj gdzieś pod noc, bo wtedy też tak jak lampy się zapali, to nie jest coś takiego, że trzeba jeszcze zasłaniać rolety, więc wieczorem.
Mhm. Mhm. Bo stworzenie takiej animacji poklatkowej to jest bardzo wiele elementów, które wchodzą w skład finalnego dzieła, prawda? Trzeba zapanować nie tylko nad samym obrazem, stworzyć całą fabułę.
Tak. To znaczy jest to bardzo trudne.
Mhm.
Moją najdłuższą animację robiłam chyba z parę dni. Ona też nie jest bardzo długa, ponieważ bardzo krótko nad nią dziennie spędzałem czasu, tak z godzinę, plus wliczając w to mniej więcej przygotowania, sam projekt, miejsce, w którym będzie się to działo, ponieważ trzeba wszystko.
Mhm. No właśnie, opowiedz, jak zabierasz się za animację od samego początku? Zaczyna się od pomysłu?
Na początku realizuję w głowie pomysł.
Mhm.
Tak naprawdę nigdy nie robię scenariusza, ponieważ wiem, że i tak połowę z tego albo wyrzucę, albo zmienię, więc nie ma to zwyczajnie sensu.
Ale to nie jest tak, że chcesz, żeby twój rycerzyk Lego, bo Lego to twoja jedna z wielu również pasji, że na przykład chcesz, żeby twój rycerzyk Lego zdobył zamek i organizujesz filmik, w którym rycerz zdobywa zamek?
Czasami... Tak. Tak.
To nie jest takie proste.
Jest... Nie...
To nie jest takie proste, ponieważ po pierwsze trzeba zadbać o scenerię.
Opowiadaj. Mhm.
Najdalszy punkt tak naprawdę jest, najdalsza sceneria jest najważniejsza, ponieważ tam muszą być największe, załóżmy, drzewa, co nie jest też łatwe do skonstruowania.
Mhm.
Później przechodzimy w coraz niższe dekoracje. Czasami też korzystałem z tego, żeby kamera wyglądała jakby wychodziła zza krzaka, ale nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, a taka nawet krótka animacja chodzenia umie pochłonąć naprawdę bardzo dużo też czasu, nie mówiąc już o sekwencjach na przykład walki, później postprodukcji tym bardziej, ponieważ ona trwa naprawdę długo, żeby zadbać o każdy szczegół, jest to naprawdę trudne i
Mhm. Mhm. No dobrze, powiedz, że ci tak wejdę w słowo. Czyli scenariusz czasem jest, czasem tworzy się w trakcie akcji.
tak,
Dbasz o scenografię, masz stosowny, bo jesteś jednocześnie scenarzystą, reżyserem, ale też tworzysz, sam jesteś operatorem, tak?
tak, zazwyczaj samemu wszystko robię.
Sam robisz zdjęcia. Mhm.
Oczywiście zdarzyły się sytuacje, kiedy brałem się za animację ze starszym bratem, ale było to naprawdę bardzo rzadko.
Mhm.
Raczej ja się tym zajmuję i spędzam przy tym naprawdę z 2 godzinki dziennie, czasami nawet. Ale nie jest to też takie proste, ponieważ czasami po prostu jestem już zmęczony i mi się nie chce robić.
Mhm. No dobrze, a wróćmy.
Albo się nawet nie zauważa też, że ręka weszła w kadr, co jest no bynajmniej dużym błędem.
Aha.
I przy próbie, gdy skończyliśmy sekwencję, a dopiero to zauważymy, trzeba tak naprawdę prawie
Tak. Od początku.
wszystko tak naprawdę usunąć, wrócić. Szczególnie gdy ja raz pamiętam, zrobiłem film, już cały.
Mhm.
Właściwie filmik taki krótki. I w pewnym momencie okazało się, że jedno zdjęcie ma rękę i zepsuło to wszystko tak naprawdę.
Czy jesteś takim perfekcjonistą, że nie wyrzuciłeś tej jednej klatki i nie poszedłeś dalej, tylko od nowa?
Tak, ponieważ wpłynęło to strasznie, bo gdy cofnęło, bo nie miałem generalnie też możliwości, żeby się cofnąć do tego miejsca i żeby zrobić nową klatkę.
Mhm.
Teraz mam już taką możliwość, ponieważ korzystam ze programu na komórce, robię teraz zdjęcia, ale kiedyś robiąc to na aparacie,
Mhm.
Nie miałem takiej możliwości, a budowanie później, gdy coś nie jest po kolei, w komputerze, w folderach jest naprawdę bardzo trudne.
Mhm. Wyobrażam sobie.
Więc
Mówiłeś o postprodukcji. Mówiłeś też o świetle. Światło ustawiasz sobie sam. Też jesteś oświetleniowcem tych swoich filmów.
tak, zazwyczaj korzystam z normalnej lampki, jaka jest na biurku i po prostu przykrywam ją kartką, żeby
Tak? Nie było to zbyt ostre światło.
rozpraszało się i generalnie o to chodzi.
Mhm.
Jest to dość ważne, ponieważ daje to nawet efekt takiego słońca i naprawdę bardzo fajnie można się tak naprawdę pobawić światłem, robiąc film i nie musi być wszystko tak perfekcyjnie oświetlone, ponieważ wtedy nadaje to takiej teatralności, sztuczności generalnie.
Mhm.
Wtedy, więc
Mhm. A powiedz, co z udźwiękowieniem potem tych filmów? Dodajesz hasła, dodajesz dźwięki, dodajesz dialogi?
dodaję. Aczkolwiek zdarza się to rzadko, ponieważ rzadko co nawet realizuję sekwencję mówienia, ponieważ są one trochę trudne, wymienianie co chwilę twarzy, figurki, zapamiętanie, żeby czasem nie zrobić za długo przerwy.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli już zrobię, to tak czy siak dość rzadko dodaję nawet to mówienie, chyba tylko w jednym filmie, czy tam paru.
A muzyka?
Muzyka jak najbardziej. Robię nawet czasami samemu. Dodaję na pewno też takie odgłosy, na przykład strzału i to z własnych wydawanych nawet dźwięków, zamiast dodawać taką muzykę.
Mhm. Własnym gębofonem?
Tak.
Czy używasz jakichś instrumentów przez siebie zrobionych?
Nie, zazwyczaj po prostu buzią robię tak, właśnie takie odgłosy i to powoduje naprawdę bardzo fajny efekt i super.
Mhm. I powiedz jeszcze, że sam to montujesz.
Tak. Sam to montuję, aczkolwiek ostatnio, kiedy robię to w programie specjalnym, to zazwyczaj to rzadko co nawet to wrzucam na komputer, więc ta postprodukcja też jest trochę trudniejsza, bo wszystko trzeba w tym programie zrobić, a nie wszystko da się tam wstawić, bo jest to też jakby nie patrząc komórka i zdecydowanie jest to trudniejsze.
Mhm. Mhm. A powiedz, czy jest ktoś, na kim się wzorujesz? W ogóle skąd u Ciebie pomysł, by zainteresować się tą animacją poklatkową? To nie jest takie codzienne.
No nie jest. Ja naprawdę bardzo dawno, ponieważ pierwsza realizację taką animację miałem chyba podejście takie pierwsze w wieku 5 lat.
Mhm.
Wtedy jeszcze przede wszystkim robiłem ze starszym bratem, ale Nie było to nic wielkiego.
Mhm.
Rzeczywiście też trzeba pamiętać o tym, że spodziewamy się nie wiadomo jakiego efektu, a to są tak naprawdę... Można się tego szybko nauczyć, ale jest to dużo trudniejsze.
Mhm.
Ale wzorowałem się na bardzo dużej ilości, głównie youtuberów,
Mhm.
ale też prawie połowa filmów, które widzimy w kinach, też są zrobione taką animacją. Co prawda jest to komputerowa, ale dalej jest ona z wykorzystaniem poklatkowej.
Mhm. Tak.
No i aktorskie też są przecież 25 klatek na sekundę, więc właściwie wszędzie mogę zaobserwować taką animację poklatkową, ale wzorowałem się głównie na twórcach z YouTube'a, od polskich nawet,
Tak. Mhm. Nawet polskich.
tak, nawet polskich. Mogę zaproponować jednego?
Możesz.
Jest na przykład youtuber Mega Space Fighter. Polak robi świetne animacje.
Aha.
Co prawda dość rzadko wrzuca filmy, ale są bardzo dobre. Ma sprzęt bardzo dobry i ja na pewno może kiedyś się do takiego dorobię, ale jakoś wątpię. I naprawdę te animacje są bardzo dobre. W jednym konkursie, ponieważ w Polsce są też konkursy na animacje poklatkowe robione.
Chciałam o to zapytać, a ty sam niepytany opowiadasz? No wiesz?
Tak, ale wygrał ten konkurs, zaproponowano mu pracę reżyserską, więc jest to też jakieś wyróżnienie zdecydowanie.
Tak? Mhm.
Co prawda tego youtubera też później trochę poznałem, wcześniej byli to głównie zagraniczni, kiedy też bardzo przepadałem za Gwiezdnymi Wojnami i kiedy się skończyło wszystko praktycznie oglądać, to się szukało jakiejś możliwości, żeby dalej jednak to oglądać.
Właśnie samemu nakręcić Gwiezdne Wojny? Haha, nie odpowiadaj na to pytanie. Ale bardzo mnie ciekawi, ile czasu zajmuje stworzenie tobie jednego filmu, i na jaki to się efekt przekłada, to znaczy ile trwa taki filmik?
W zależności ile czasu poświęcimy.
Przykładowy.
Załóżmy, poświęcamy 2 godziny dziennie, robimy film przez miesiąc. Miesiąc.
Mhm.
Załóżmy, że właśnie w weekend też nie pracujemy nad tym.
Ale to i tak robią się robocze godziny.
Tak, więc wychodzą nam mniej więcej no z 5 do 10 nawet minut materiału. I to nawet takiego bardzo płynnego, więc to
To bardzo długa animacja.
naprawdę się...
Wcale nie. Są animacje, które robią ludzie inni.
Mhm.
Przede wszystkim z YouTube'a. Bardzo dobrze na przykład wspominam klockową przygodę z Minecrafta, Minecraft Movie.
Mhm.
Filmy trwały godzinę, półtorej i były wrzucane co roku.
Ojoj.
Były jeszcze bardzo płynne, z wykorzystaniem naprawdę dość dużej też efekt, może nie dużo, ale jakiś tam stopień efektów specjalnych, ponieważ to jest nieuniknione w każdym filmie.
Mhm.
I naprawdę bardzo fajnie wyszło. Można robić godzinne filmy, one mogą trwać parę godzin, a efekty mogą być naprawdę gorsze.
Mhm.
Można zrobić krótszy film, ale efekt będzie dużo lepszy. Żeby zachować też taką płynność, zazwyczaj wychodzi nam dużo krótszy film.
Jasne. Mhm. Ale to rzeczywiście jest tak, że ważne są te aspekty techniczne. Czy można wybaczyć jakieś błędy techniczne kosztem tego, że film jest na przykład ciekawy tak artystycznie? Czy jednak technika jest najważniejsza?
Można zrobić... Znaczy, nie jest najważniejsza, ale żeby...
Ręka w kadrze już jest niedopuszczalna.
No, jeżeli film będzie puszczony bardzo szybko, to i tak tego nikt nie zobaczy.
Mhm.
Ale zazwyczaj to jest maksymalnie i to u bardzo profesjonalnych osób 25 klatek na sekundę.
Jasne.
To jest nie do zasłonięcia, to jest niewybaczalny błąd tak naprawdę. Ręka może w kadrze, ale takie błędy jak złe naświetlenie, czy po prostu brak postprodukcji, czy coś takiego, nawet brak głosu, nie są błędem.
Mhm.
Może i spada wtedy jakość filmu, ale nawet gdy...
A może są artystycznym zamysłem?
No właśnie, mogą też być artystycznym zamysłem lub w momencie, kiedy animacja nie jest płynna, ale jest dobra, jak chodzi o historię,
Mhm. Tak.
są twórcy, którzy wtedy podejmują się próby naprawienia trochę tej animacji wtedy, zrobić ją po prostu płynną.
Mhm.
Aczkolwiek, gdy animacja jest tak
Jeszcze wyjaśnimy, płynna oznacza, że jest więcej zdjęć.
dużo więcej. Żeby była płynna, musi być dużo więcej zdjęć. Przykładowo przy 150 zdjęciach 25 klatek na sekundę to będą dopiero 4 sekundy, więc jest to 6 sekund.
Tak? No.
Przepraszam.
No właśnie, tak sobie tutaj szybko liczę, ale...
Źle obliczyłem.
<laughs>
No.
Więc jest to bardzo trudne, a zazwyczaj 10-minutowy film ma około 1000, może przesadzam, ale mniej więcej coś takiego to będzie klatek, więc to wcale nie jest też tak.
Mhm. Jest co robić.
To są godziny pracy.
To ja ciebie jeszcze zapytam o przyszłość twoją jako animatora. Czy masz zamiar stworzyć taką produkcję, którą będziesz mógł wystawić w jakimś konkursie, przeglądzie? Czy są przeglądy filmów realizowanych w technice poklatkowej?
Jak najbardziej. W Polsce jest na pewno jeden większy konkurs, ale tam naprawdę trzeba się bardzo napracować, żeby się dostać.
Mhm. Masz takie aspiracje, żeby wystawić swój film?
No chciałbym kiedyś, ale no, nie wiem, czy mam jakieś szanse. To bym musiał naprawdę jeszcze parę lat popracować nad tym. No i jest to też takie moje poboczne hobby, więc... Nie...
Poboczne, tyle czasu, tyle energii i tyle pasji, ile wkładasz w animację, ale to jest tylko takie poboczne.
Tak, ale jest to w sumie chyba najbardziej wymagające hobby, ale i też najtrudniejsze, ale tak naprawdę patrząc czasowo, co teraz robię, no to praktycznie w ogóle na to nie poświęcam czasu.
Tak? Mhm. Tak? Najbardziej ciebie fascynuje, tak? A na co poświęcasz najwięcej swojego wolnego czasu?
Tak naprawdę ostatnio bardzo dużo czytam o terrarystyce i to jest tak.
A no tak, jaszczurki. Zatoczyliśmy wielkie koło, skończył nam się czas i właściwie porozmawialiśmy o twojej jednej z pobocznych pasji, jaką jest animacja poklatkowa.
A może nie aż tak pobocznej, lubię ją, jest bardzo fajna i na pewno kiedyś chciałbym wystawiać na przykład na YouTube'a filmy. Ale jako taką główną swoją pracę to sobie tego zupełnie nie wyobrażam. Rzeczywiście kiedyś myślałem, żeby nawet zostać może animatorem filmowym, ale gdzieś to tam przepadło.
Mhm. No poczekaj, poczekaj. Ile masz lat?
10.
Mhm. I już przepadło?
No, raczej tak.
Ja trzymam kciuki. Może coś z tego będzie. A jak nie z tego, to z czegoś innego.
Może.
Ja mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie, nim skończymy. Zadanie w skojarzeniu. Zabawa w skojarzenia.
Mhm.
Mam dla ciebie skojarzenie, które zostawił twój poprzednik. Niekoniecznie na tym krześle, ale to jest długa historia. No i bardzo proszę, Michale. Park Jurajski.
Park Jurajski?
Park Jurajski.
Śmierć. Wbrew pozorom śmierć.
Nie tłumacz, nie tłumacz.
No.
<laughs> O, wow, Dzień Dziecka, kończymy.
Śmierć.
Myślałam, że skończymy z dinozaurem.
To by było zbyt banalne.
A ty nie jesteś przecież banalnym dziesięciolatkiem. Bardzo ci dziękuję, Michale, za to skojarzenie. Ja tego w ogóle nie będę komentować. Jestem ciekawa, co zrobią kolejni ze śmiercią. Ze śmiercią jej do twarzy. Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę. Państwu również dziękuję za to, że poświęciliście nam 10 minut z haczykiem, by wysłuchać rozmowy z okazji Dnia Dziecka. I mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym tygodniu na naszym kanale na YouTubie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.